Jaki tytuł nagrania?
Odżywiania pory roku.
Odżywianie pory roku, Stefan Poprawa, dla mocy naszych serc.
Szkoła gotowania.
Szkoła gotowania, sorry, Winetu.
Witam, witam serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o wpływie odżywiania na relacje z przyrodą po prostu. Nie trudno zorientować się, że przyroda ma różne, tak powiem, dary natury w różnych porach roku. I jeszcze w różnych częściach świata, prawda? Jest oczywiste, że jeżeli jest lato, to jest dużo owoców, dużo warzyw. Jak jest zima, tych owoców nie ma. Po prostu. Znaczy nie ma jak w naturze oczywiście, ale są w kulturze. Czyli są jakby w sklepach, są w zamrażarkach. Natomiast okazuje się, że to nie jest do końca normalne, co robimy, że na przykład jemy po prostu pomarańcz zimą. Albo nawet, powiedziałbym, nawet owoce letnie zimą. Generalnie jest tak, że natura ma plan. Plan na naszą relację ze światem. Jedzenie jest w pewnym sensie taką formą właśnie skomunikowania z tym planem. I żeby w ogóle tak najprościej w ogóle podejść do tego tematu, to możemy sobie wyobrazić, że nie mamy lodówki, nie mamy żadnych rzeczy przetworzonych, nie wiem, konserwowanych, nie mamy rzeczy przywożonych daleka, tylko to, co jest blisko nas, my się tym odżywiamy. Jak już sobie tak wyobrazimy tą sytuację, zobaczymy, że w każdej pory roku, przy każdej pory roku jest inne są dary natury. No i oczywiste, że natura mówi, że latem odżywia się tak, a zimą się odżywia tak. Jest to oczywiste. No i dobrze to zrozumieć. Jeżeli to rozumiemy, to rozumiemy, że inaczej gotujemy latem, inaczej gotujemy zimą.
I teraz spróbujmy się zabawić taką wyobraźnię, że jesteśmy na wiosnę i co na wiosnę daje nam natura? Niedużo, prawda? Niedużo. Ale daje nam, tutaj mówimy teraz o Polsce oczywiście, ale daje nam co? Daje nam przednówek, czyli tak jakby już od wieków, a może nawet tysiącleci, po prostu mało było jedzenia, mało jest jedzenia było. Czyli generalnie daje nam czas na oczyszczanie. Głodówki, takie, że tak powiem, jakby sytuacje, kiedy trzeba oczyścić swój organizm. No i stąd nawet niektóre, znaczy nawet i Kościół podchwycił tą koncepcję. Także mamy post, prawda? Dokładnie tak. I to się okazuje się działo od dawna, dużo dawniej niż nawet przyszło chrześcijaństwo do Polski. I to jest wiosna. Pojawią się jakieś tam jakiś czas noweliki, kiełki. No i to jest też produkt, że tak powiem, natury, dar natury. I cechą tego daru jest po prostu to, że ma dużo witamin, jest takie bardzo żywotne. I dobrze jest na wiosnę, no, dobrze jeść powiedzmy takie właśnie produkty, które jakby są takie świeże, proste jakby, można powiedzieć, jeszcze nie wyrosły na jakby rośliny, a już można je jeść. Jest późna wiosna, już jest dużo, dużo produktów. Następnie już jest lato, jest bardzo dużo produktów. Jesień, też jest dużo produktów, ale zwróćmy uwagę na jedną ciekawą rzecz. Otóż, jak jest bardzo gorąco, tam upał latem, to jakie się pojawiają produkty, znaczy dary natury. Otóż z reguły te dary natury to będą słodkie rzeczy. Z reguły. Bardzo wodniste. I jest to bardzo proste, oczywiste, że tutaj chodzi o to, żeby wychłodzić nasz organizm po prostu. Czyli można powiedzieć, natura nas adoptuje do warunków atmosferycznych. Jak jest gorąco, daje nam takie pożywienie, czy dary natury, które jakby mają wychłodzić. Jak jest zimno, przechowują się produkty, które mają nas ogrzewać. I dobrze po prostu jest to jakby wiedzieć po prostu, aby móc znaleźć te procesy w kuchni. Żeby teraz to bardziej wytłumaczyć, tak w sensie może taką techniką, narzędziem chińskim, japońskim yin yang, to chcę powiedzieć, że wszystko tutaj Mietek mówił wcześniej o energiach, to jest, mamy to samo, że wszystko jest energią.
Co to jest, to ciężko powiedzieć tak samo tak naprawdę, ale te badania współczesne mówią, że jakby tej rzekomej materii coraz mniej, a coraz więcej są więcej przestrzeni między na przykład elektronami a atomami. To są jakieś ogromne przestrzenie puste, a niewielkie obszary materii. Ale być może jeszcze jest inaczej niż myślimy tak naprawdę. Prawdopodobnie nasza wiedza jest niepełna po prostu. I według makrobiotyki mówi się, że wszystko jest energii, która albo się skupia, albo się rozprzestrzenia. I nic nie może inaczej być. Nie ma innej możliwości. Albo się skupia ta energia, albo się rozprzestrzenia. Jak się skupia, to mówi się, że ta energia się yangizuje. Jak się rozprzestrzenia, to się mówi, że się inizuje. I cały wszechświat tak funkcjonuje. Albo się skupia, albo się rozprzestrzenia coś. Jeżeli cały wszechświat, to my też tak funkcjonujemy. My, nasza okolica, przyroda tak funkcjonuje po prostu. Próbujemy teraz sobie narysować taką tutaj linię. Linię po prostu, żeby nam to jakoś pomogło nam w zrozumieniu tej koncepcji. I jeżeli byśmy tutaj oznaczyli tą część jako skupienia, nazwijmy sobie umownie yang, to ta część będzie tą częścią, gdzie się rozprasza energia. Czyli to będzie yin. I teraz po prostu jest taka sytuacja, że w naturze, jeżeli spojrzymy w ogóle na przyrodę wokół siebie, takim chłopskim okiem i zobaczymy, gdzie wokół nas istnieją rzeczy bardzo skupione i bardzo rozproszone. Jak zobaczymy po prostu na obszar przyrody, to są oczywiście kamienie, są drzewa, jest woda, jest powietrze. To właściwie jest ten obszar, można powiedzieć, natury, który no, jest inaczej, różnie skupiony. I spróbujmy zobaczyć, co najbardziej jest skupione w przyrodzie. To jest oczywiście bardzo proste. Czyli chyba jak? Co? Chyba kamienie, tak?
Mhm.
Mówi się, że to będą kamienie. A spróbujmy zobaczyć, co jest najbardziej rozproszone w przyrodzie.
Powietrze.
Proszę?
Powietrze.
Powietrze. Powietrze. Powietrze. I między jakby tymi dwoma jakby obszarami istnieje pośredniej po prostu jakby rodzaj skupienia. I tak na przykład to będzie, jak kamień, to na przykład będzie piasek, przykładowo jeśli ziemia też przykładowo będzie. Mniej skupiony od ziemi będzie na przykład Drzewo. Drzewo. Mniej skupione od drzewa na przykład może być trawa. Trawa. Mniej skupione od trawy po prostu może być jakiś słodki owoc na przykład. Nie wiem, to na przykład będzie poziomka, czy truskawka, czy coś koło tego.
Tak, żeby było widać planszę.
Czyli tutaj będzie na przykład, nie wiem, jakiś owoc, słodki owoc, no, przykładowo truskawka. Mniej od truskawki będzie skupiona woda. Przykładowo woda. No i mniej od wody będzie po prostu powietrze. Teraz co ciekawego zobaczymy. Otóż tam, gdzie jest za silne skupienie, tam zauważymy, że brakuje nam życia. Tam, gdzie jest silne rozproszenie, tam brakuje nam życia. Znaczy mówisz, tam nie ma życia. To nie jest do końca prawda, bo życie jest, jakbym powiedziałbym, pojęciem różnie rozumianym. Kamienie nawet mają swój żywot. Być może w powietrzu też jakiś żywot istnieje. Nie rozumiem na przykład na tym etapie. Ale tym niemniej mówmy o jakości życia. Tak, z ludzkiego punktu widzenia. Że tam, gdzie jest największe skupienie, ta jakość życia ginie dla człowieka. Tam, gdzie jest bardzo duże rozproszenie, też jakość życia ginie dla człowieka. No i dokładnie tym samym myśleniem możemy po prostu posłużyć się, patrząc na produkty spożywcze. Czy my jemy kamienie? Uwaga, jemy. Sól kamienna. Kamień. Według makrobiotyki jest to właśnie sól kamienna. Skupiona energia. Mniej skupiona energia od soli kamiennej będzie mięso. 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 Dlaczego mięso jest produktem na dary natury skupione? Dlaczego? Dlatego, że powstaje mięso na skutek konsumpcji środowiska. Czy człowieka, czy zwierzę konsumuje środowisko, jakby skupia tą energię w sobie po prostu. Czyli mięso. Następnie mniej skupione od mięsa będą zboża. Mniej skupione od zbóż będą po prostu takie produkty na przykład jak warzywa.
Mniej skupione od warzyw będą owoce. Mniej skupione od owoców będzie woda. Woda. I teraz użyję tutaj takiego myślenia kulturowego, że mniej skupione od wody będą różne ekstrakty. Jakie to będą? Na przykład to może być cukier. A też może to być na przykład alkohol, białe wino, ale też narkotyki, okazuje się. Narkotyki. One działają bardzo, rozpraszają bardzo, bardzo energię tak naprawdę, te produkty. Wiesz, że natura jest naszą matką. Ona nas kocha po prostu. Tylko my jej nie rozumiemy po prostu. My jej nie rozumiemy, co ona do nas mówi po prostu. Nie rozumiemy. I no stąd nasze problemy, <laughs> że jej nie słyszymy po prostu. Ale ta matka i tak nas kocha i też nas jakby bezwarunkowo tak kocha po prostu. Jak popełnimy błąd, aha, bo jeżeli tutaj jest kiepska jakość życia w tym skupieniu, to jest kiepska jakość życia w tym skupieniu, no to wiadomo, że natura nie chce, byśmy tam byli. Po prostu. Jak popełnimy błąd w naszym działaniach i zjemy za dużo soli mięsa, to co matka, która nam podsunie? Bardzo proste, alkohol i cukier. Tak naprawdę. To powiedzieć, że w medycynie chińskiej leczy się uwarunkowania alkoholem, narkotykami poprzez odrzucenie mięsa i soli. Jeżeli tego nie zrobimy, to po prostu na zasadzie takiej polaryzacji, jeżeli będziemy jeść mięso i sól, po prostu prawie że na stówę będziemy musieli to harmonizować alkoholem, cukrem, narkotykami. No i ten proces jest, tak powiedziałbym, powszechny, bo jak my się odżywiamy? Nie odżywiamy się tymi darami środka natury, czyli warzywami, owocami. Tak normalna dieta, jak pójdziemy na przykład do jakiejś knajpy, no oparta jest niestety na tych dwóch działach, typu McDonald's na przykład, to wiadomo, że mięso i sól i Coca-Cola. To są bardzo silne procesy uwarunkowujące naszą świadomość. To są wręcz zniewolenia po prostu. To, że to się dzieje, kiedy jest przyjęcie dla dzieci w McDonaldzie, to ja traktuję to jako przestępstwo. Świadome przestępstwo, tak naprawdę. Wobec dziecka, po prostu, bo się już w nim programuje tą silną jakby, tą silną warunkowanie po prostu.
No i cóż, jak pracować, aby, mówię w kuchni, aby zmniejszać rolę tych dwóch działów. No, te założenia są jakby uniwersalne do wszystkich jakby aspektów. Jeżeli na przykład teraz chcę powiedzieć o relacjach, może nie tylko o przyrodzie, to chcę powiedzieć, że na przykład, że tutaj będzie lato, tu będzie lato, a tu będzie zima. Tu będzie zima. I bardzo proste. Jeżeli jest lato, natura daje nam produkty in, wypływające. Jak jest bardzo zimno, zostawia nam produkty bardzo yang. To wszystko jest po to, abyśmy po prostu szli w kierunku harmonii. Generalnie mamy dwa rodzaje chorób. Albo yin, albo yang. Leczenie jest też bardzo proste. Bardzo proste. Jesteśmy chorzy na choroby typu yin, trzeba odżywiać się yang. Jesteśmy chorzy na choroby typu yang, odżywiamy się yin. Ale to jest bardzo proste umysłowo. Natomiast nie jest to takie łatwe kulturowo. Działają w nas pewne nawyki, programy, które nami jakby determinują po prostu. I cóż, po prostu, aby w jakiś sposób sobie z tym radzić, musimy trochę właśnie być plastyczni w tym wszystkim. Czyli jasne, zimą starajmy się bardziej gotować, latem mniej gotować. Latem bardziej surowe, zimą bardziej gotowane. Teraz to musimy tak ubrać w kuchni, aby to już dopasować do potrzeb nawyków po prostu konsumentów. No to jest cała jakby sztuka tak naprawdę, żeby harmonizować.
Tak bardzo w skrócie powiedziałem o tej relacji przyrody i kuchni. I jak jest ważne, żebyśmy gotowali w oparciu o może być suszenie przyrody, czyli suszenie na przykład praw natury. Jeżeli gotujemy jakby to samo latem, co zimą, no to jest proste. Będziemy chorzy po prostu. Proste. Niestety jak miałem okazję być w wielu miejscach na świecie i byłem na przykład, jak powiedziałem wcześniej, byłem na Hawajach, tam też gotowałem. Menu na Hawajach jest takie same jak w Polsce. W pewnym sensie, że tak samo są takie same supermarkety, wszystko to samo tak naprawdę. W każdym miejscu na świecie w zasadzie jest wszystko bardzo podobne. Więc jest bardzo proste, że jest to już niezgodne z naturą. Dlatego makrobiotyka mówi w ten sposób, że odżywiaj się tylko produktami, które są w pobliżu, musi do 100 km, nie dalej. I sezonowymi. Jeżeli to zrobimy, w zasadzie wszystko mamy prawie poukładane. Można powiedzieć, że to jest jakby takie coś, co powoduje nam, że po prostu, że zmniejszamy rolę błędów po prostu kultury. No tak może być. To chyba tyle, co chciałem powiedzieć.
Przepraszam, ja mam tylko pytanie, jeśli można.
Bardzo proszę.
Jakie to są choroby typu yang, a jakie to są choroby typu yin?
O, doskonałe pytanie. Dziękuję bardzo.
Na następną godzinę co najmniej.
Generalnie to, tak najprościej wytłumaczyć, że objawy mogą być różne. Ale nie można, przepraszam, objawy mogą być takie same, a choroby mogą być różne. W ogóle generalnie to chorujemy na chorobę i yang, i yin jednocześnie. I teraz, żeby jakby zrozumieć w ogóle tą istotę, to wyobraźmy sobie, że idziemy ulicą i potykamy się o krawężnik. Ale potykamy się dlatego, że jesteśmy rozmarzeni. O, nie wiem, o miłości, o wiośnie, o czymkolwiek. O filmie, który żeśmy obejrzeli, o jakichś wierszach, Nie jesteśmy tu i teraz, jesteśmy rozmarzeni. Nie widzimy też przeszkody. Łamiemy nogę. To jest choroba. Choroba, która wynika z nieuważności. Nieuważności typu yin. Odwrotna sytuacja. Jesteśmy bardzo wkurzeni. Czyli mamy emocje, nie uczucia. Mamy emocje bardzo silne. I tą samą drogą też spotykamy się, łamiemy nogę. Też jest to choroba. Ta choroba wynika z tego, że jest zbyt duże skupienie.
Generalnie każda z tych chorób, którą mamy, ma albo taką, albo taką, ale najprostsza w ogóle. Na przykład teraz mamy pandemię, prawda? Pandemię, czy jak to się nazywa, psychonię, no jakoś tam nazwać można. Ale generalnie grypy, przeziębienia są generalnie choroby typu yin.
Świrus.
I dużo śluzu. I należałoby właśnie jeść produkty rozgrzewające. Czyli ciepłe zupy, jakieś kasze, nawet być może mięso, być może, jak nie jestem zwolennikiem tego, ale w tym przypadku jest to wytłumaczone. Czyli zjangizować. Natomiast jest taka choroba na przykład przykładowo nowotwór jelita grubego. To jest ewidentnie choroba typu yang po prostu. I w tym przypadku należałoby inaczej się odżywiać. A tak w przypadku jelita grubego to jest oczywiste, to chodzi o mięso, które nie może być wydalone i po prostu gnije w jelicie po prostu. Oczywiście każda choroba to nie jest kwestia tylko i wyłącznie samego, tak powiem, działania fizycznego. Często psychika jest fundamentem tego zjawiska. Ale psychika to też są yang i yin tak naprawdę. Yang i yin. Jest to tyle ciekawe pytanie, że nie można jakby takiej recepty dać jakby jak można i nie można. Do Olszawy przychodzi mama z synem chorym na chorobę typu yin. No właśnie typu właśnie przeziębienia, często się przeziębia, ma katar przykładowo. A to się nawet widzi, bo też może mieć psychikę typu yang albo yin, prawda? Ja nie wiem, że jestem bardziej yin niż yang. Później jak dojdziemy do tego relacji w kuchni kobieta-mężczyzna, to wyjdzie wyraźnie, jak to się dzieje. No chcę powiedzieć taką coś, że jakby no, przychodzi mama z chorym synem na chorobę typu yin. I Olszawa przypisuje dietę numer yang, znaczy dietę yang. No i się polepsza. Ale po kilku latach mama przychodzi z tym synem choroby typu yang. I w tym momencie no, to, co leczyło tego chłopca, w jakiś moment już go niszczyło. Czyli generalnie jak to wygląda ogólnie? Możemy używać pewnych jakby lekarstw, jakby w postaci, można powiedzieć, odżywiania, ale też musimy być ostrożni.
Wszystko zmiana.
I teraz ja mam nadzieję, a może jeszcze jutro to powiem, to ten talerz makrobiotycznym, to dla mnie jest takim uniwersum na wszystko. Ale generalnie, jeżeli przestrzegamy tej relacji, żeby latem zmniejszać tą jakby stronę yang, a zimą zwiększać, latem, dobrze powiedziałem, a zimą zwiększać tą yang, latem zwiększać tą część yin, a zmniejszać po prostu yin zimą, to generalnie będziemy szli w kierunku zdrowia. Generalnie. I generalnie, jeżeli po prostu odrzucimy, jak powiedziałem wstępnie, uwarunkowania techniczne, czyli lodówki, przewożenie z daleka, konserwowane, generalnie będziemy się odżywiać tym, co jest aktualnie potrzebne dla naszego jakby zdrowia. Aktualnie. Że nie trzeba niczego studiować tak naprawdę, tak w sensie po prostu, nie wiem, jakiegoś takiego życia normalnego. Wystarczy zwyczajnie odpocząć, tylko uważać na to, co się wokół nas dzieje, jakieś produkty spożywcze, które są najłatwiejsze. I to właściwie z tego robić gotowanie i to nam służy. Tak można powiedzieć. Im mniej, że tak powiem, zniszczymy, że tak powiem, tej przyrody, to tym jest bardziej zdrowszy. Tak można powiedzieć. To chyba tak. Na ten moment.
W wersji polskiej udział wzięli.